Dzień dobry Państwu, nazywam się Marcin Brol, jestem pracownikiem Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu i na prośbę Brochowskiego Centrum Aktywności Lokalnej chciałbym przedstawić Państwu bieżącą sytuację gospodarczą związaną z epidemią koronawirusa. Otóż, co się dowiedzieliśmy przez ostatni tydzień? Zauważyliśmy, że spada konsumpcja, znaczy dane to odzwierciedlają, że spada konsumpcja, to znaczy po fali zakupów z, głównie spożywczych związanej z przygotowaniami do tego, żeby siedzieć w domach i, i ze świętami także. Obserwujemy teraz znaczący spadek konsumpcji. Może tego nie widać w sklepach, gdzie dokonuje się zakupów, ale to ze względu na ograniczenia dotyczące liczby klientów, natomiast generalnie konsumpcja wyraźnie spada. Co się dzieje w firmach w tym czasie? Tutaj widzimy dwa przeciwstawne, można powiedzieć, ruchy, czyli niektóre firmy, ratując się na razie przed upadkiem, przed, przed tym, żeby nie wypaść z rynku, zadłużają się, czyli nie mają płynności finansowej i muszą ratować się długami. To też wynika z tego, po części z tego, że tarcze antykryzysowe, które mają być wdrażane, no na razie są jeszcze w fazie rozruchu tak naprawdę, więc w dalszym ciągu ta pomoc ogranicza się przede wszystkim do dofinansowania miejsc pracy i tego typu rzeczy, natomiast utrzymanie płynności w dalszym ciągu jest dla niektórych przedsiębiorstw sporym problemem, a brak płynności finansowej to brak możliwości regulowania bieżących zobowiązań, czyli po prostu płacenia rachunków, faktur. Natomiast ruch drugi, dość ciekawy, który się pojawił ostatnio w, ze strony firm, to jest to, że wzrosła znacząco, i to bank, analitycy banku I N G przedstawili niedawno, że znacząco rośnie też wartość depozytów, czyli mówiąc inaczej takich lokat, środków gromadzonych przez przedsiębiorstwa w bankach, co jest oznaką szykowania się firm, tych, które mogą, te, które miały na przykład środki na to, żeby inwestować, to teraz te firmy oszczędzają, odkładają te środki, czyli czują niepewność, boją się inwestować, boją się wydawać w jakiś sposób, zwiększając na przykład swoje moce produkcyjne i odkładają te środki, czekają na lepsze czasy. Czyli można powiedzieć, to już jest faktycznie recesja, chociaż jeszcze danych teraz za kwiecień nie mamy. Za marzec te dane jeszcze tak, tak pesymistyczne nie były, dlatego że nie wzrosło bezrobocie, gospodarka wyhamowała, ale to jeszcze nie był kryzys, natomiast teraz w kwietniu już wszystko na to wskazuje, że ta produkcja spadnie, zatrudnienie także. Zdają się o tym też na to wskazywać indeksy takie wyprzedzające, czy różnego typu wskaźniki wyprzedzające koniunktury. Coś takiego mamy w ekonomii. Najpopularniejszy indeks to jest P M I, czyli taki indeks, który jest tworzony na podstawie reakcji menadżerów odpowiadających za zakupy, zatrudnienie i tak dalej. No i w Niemczech i Francji, a to są nasi główni partnerzy handlowi, jedną czwartą eksportu wysyłamy do Niemiec, ponad sześć, prawie siedem procent wysyłamy do Francji. I w tych dwóch krajach mamy historyczne minima, jeśli chodzi o ten wskaźnik. On przyjmuje wartości, bo to jest taki syntetyczny, on to nie jest wartość jakaś tam naturalna, ale jest przedział od zera do stu, gdzie zero oznacza brak aktywności, sto to taki już super turbo przyspieszenie. Dwie skrajne oczywiście nie wystąpią. Zazwyczaj ten indeks gdzieś tam około pięćdziesięciu się kręci, natomiast tutaj mamy wskaźnik na poziomie kilkunastu punktów. Co to oznacza? To oznacza, że w zasadzie działają w Niemczech, we Francji tylko te przedsiębiorstwa, które zajmują się jakąś bieżącą obsługą, bieżącym, czyli artykułami pierwszej potrzeby, o tak można powiedzieć, artykułami żywnościowymi, natomiast pozostałe branże w zasadzie stoją i to jest niestety niepokojący sygnał dla nas, to będzie też oznaczało te przestoje u nas. Chociaż z drugiej strony pojawiają się pierwsze plany odmrażania gospodarki. No i tutaj niestety ten plan nasz odmrażania gospodarki jest bardzo ogólnikowy i tak naprawdę nic z niego nie wynika, bo nie wiemy, kiedy to nastąpi, nie wiemy, jakie mają być warunki na przykład sanitarne czy epidemiologiczne spełnione, żeby, żeby zacząć tą gospodarkę odmrażać. Nie wiemy tak naprawdę, co się wydarzy. Jak na dzień dzisiejszy to, to jest zbiór takich ogólników, wskazanie, jakie branże, w jakiej kolejności. Natomiast tak jak mówiłem, nie wiemy, kiedy nastąpi. Dużo lepiej na przykład zrobili to Czesi, którzy konkretny plan zrobili z datami, że w tym dniu robimy to, w następnym tygodniu robimy to i tak dalej, i tak dalej. Z góry wiadomo. Natomiast nawet jeżeli przeprowadzimy odmrożenie tak zwane gospodarki, to i tak pozostaje pewien podstawowy problem. Ten podstawowy problem jest taki, że będziemy musieli nauczyć się żyć w nowych warunkach, bo jak czytałem opracowania ekspertów, nie z ekonomii, tylko ekspertów związanych z epidemiologią, to okazuje się, że być może będziemy musieli taki reżim sanitarny utrzymywać dłużej, co oznaczałoby z jednej strony odmrożenie gospodarki, ale z drugiej strony działanie właśnie w tym nowym reżimie, co znacząco i tak zmniejszałoby skalę popytu, czyli mówiąc inaczej, nasze potrzeby byłyby w mniejszym stopniu zaspokajane, zaspokajane w, przeszło, w przyszłości, przede wszystkim jeśli chodzi o różnego typu usługi, um, które do tej pory były. Tak? Mówi się o tym, że wakacji w zasadzie takich, jakie znamy, w tym roku nie będzie, to znaczy musimy zapomnieć o jakichś wielkich hotelach z salami restauracyjnymi, koloniami dla dzieci i tak dalej. I to właśnie pokazuje, jak ta gospodarka będzie wyglądać. Czyli nawet jeżeli odmrozimy gospodarkę, to nie oznacza, że ona wróci na takie tory, jak były wcześniej. Wszystko wskazuje na to, że lepiej już było. Znaczy, mam nadzieję, że to wróci, ale ekonomiści też wskazują perspektywę dwu-, trzyletnią żeby wszystko wróciło do normy. Natomiast ten rok będzie rokiem bez precedensu, to też już wiemy. W zasadzie szefowa Międzynarodowego Funduszu Walutowego już powiedziała, że to będzie kryzys większy niż w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym i w kilku kolejnych latach po tym, że w dwudziestym dziewiątym roku, więc żyjemy w czasach bez precedensu, no trudno, no, trzeba się z tym pogodzić i teraz tylko obserwować, mam nadzieję, że, że dotknie to nas w jak najmniejszy sposób, znaczy nas w sensie wrocławian, brochowian, także jak najmniej odczujemy skutki tego kryzysu. Natomiast też musimy się na to przygotować, że to nie będzie tak, że nagle po odmrożeniu gospodarki firmy będą działały w takim samym zakresie i w takim samym, takiej samej skali jak wcześniej. Czyli jeżeli mamy działalność gospodarczą, to musimy się z tym liczyć. No i co w związku z tym? No, w związku z tym należy się na to przygotować, to znaczy jeżeli będzie spowolnienie gospodarcze, to ono też dotknie nas, tak, czyli ograniczenie konsumpcji będzie tutaj najprawdopodobniej odpowiedzią konsumentów na to, co się zdarzy. Plany czy programy osłonowe państwa mogą złagodzić na spadek naszych dochodów, no ale jednak tak czy inaczej to będzie znaczące spowolnienie. Za wcześnie jeszcze, żeby powiedzieć, jak poszczególne branże na to zareagują, typu budownictwo czy, czy, czy rolnictwo na przykład. Chociaż to ostatnie jeszcze tutaj wydaje się być dodatkowo obciążone w tym momencie tym, że mamy suszę i ta susza też według prognoz meteorologów i hydrologów potrwa długo. To jest, to jest czynnik, który już w styczniu, nawet wcześniej, już pod koniec zeszłego roku był podnoszony także przez ekonomistów prognozujących to, co się wydarzy w gospodarce i, i susza potencjalna była wskazywana jako bardzo prawdopodobny czynnik, który spowoduje spowolnienie gospodarki w roku dwa tysiące dwudziestym, czyli dodatkowy mamy czynnik, który jeszcze nas może tutaj obciążać. Jak wyglądają prognozy na dzień dzisiejszy? Na dzień dzisiejszy mówimy o spadku wartości wyprodukowanych dóbr i usług w roku dwa tysiące dwudziestym o pięć do sześciu procent. To jest, to jest pierwszy taki, pierwsze takie, powiedzmy, prognozy, które się pojawiają i coraz mniejszy jest rozrzut tych prognoz, tak? Czyli coraz więcej osób dochodzi do pewnego konsensusu. Natomiast w dalszym ciągu nie wiemy, czy ten spadek nie będzie głębszy, jeżeli ten przestój gospodarczy potrwa dłużej. I jak głęboka będzie susza, to jest kolejne Kolejne pytanie. Jeżeli ta susza potrwa w czasie okresu wegetacyjnego, to musimy się liczyć z tym, że dodatkowo oprócz spadku produkcji, spadku dochodów, będziemy obserwować wzrost cen żywności, a także wszystkich tych produktów, które, przy których wytwarzaniu potrzebne są duże ilości wody. No i to w Polsce też oznacza na przykład wzrost kosztów chociażby energii elektrycznej, tak, czy w ogóle takich usług komunalnych, powiedzmy. Także w dalszym ciągu zamknięcie gospodarki trwa, zobaczymy, co będzie dalej. Mam nadzieję, że, że jak najszybciej to odmrożenie nastąpi. Czesi planują już przejść do takiego stanu, powiedzmy, w miarę normalnego na początku czerwca. Myślę, że polska gospodarka także w czerwcu zacznie już w, no, wytwarzać, czy działać na, w takiej, w takiej formie jak ograniczonej, ale jednak zacznie działać, co oznaczałoby, że jeszcze musimy przetrwać maj, przetrwać w sensie głównie polskie przedsiębiorstwa muszą ten maj przetrwać, tak żeby utrzymać płynność, chociaż też już wiem, że we Wrocławiu bardzo dużo e, punktów usługowych czy punktów związanych z gastronomią już zdecydowało się zawiesić działalność, co zresztą możemy też obserwować, jeżeli ktoś z Państwa wybierze się na spacer, to bardzo dużo jest lokali już zamkniętych, mimo że to w zasadzie dopiero miesiąc od, od ich zamknięcia upłynął. Od tymczasowego zamknięcia, tak, a one już na stałe zniknęły z pejzażu Wrocławia. Także mam nadzieję, że z każdym kolejnym tygodniem będziemy bliżej tego punktu uruchomienia gospodarki. No i z tą nadzieją Państwa pozostawiam. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.